No tym razem to przegięliście pałę. W filmiku, w którym otwieram paczkę niespodziankę od Lady Krasnal, powiedziałam wam, że jeśli zostawicie 10 tysięcy łapek w górę, to zrobię dla niej paczkę. A wy zostawiliście 20 tysięcy! Nie pozostaje mi nic innego niż wziąć karton i przyszykować niespodziankę dla Lady Krasnal. Okej, lecimy z tym. Zabawa, turu, turu, zabawa, turu, turu. Jeśli uważacie, że nie umiem grać na tej gitarze, która tak naprawdę jest ukulele, i jeśli lubicie paczki niespodzianki, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem i jeśli nie macie jakimś cudem, to subskrypcję! Mam pewien plan na tą paczkę, będzie ona złożona z wielu różnych rzeczy. Koniecznie musi się tam znaleźć pocztówka z Gdyni, no bo jestem z Gdyni, więc jakby pozdrowionka dla Lady Krasnal prosto z nadmorza. No i przy okazji wrzucę jej tam kulki z automatów, bo jest to nadmorski must have. Są i one, słynne kulki. Pyk, moneta, cyk, przekręcam. No jak zwykle jest jakiś problem, te automaty się mega zacinają. Ugh. Ciężko, ciężko to idzie, ale wyłowię dla ciebie, Lady Krasnal, kulkę. Nie wyłowię jednak, nie wyłowię, sorki. Dobra, jednak może się uda. Tak, kuleczka leci do torebki. Zrobię tutaj paczkę na bogato, lecimy magiczne owoce, niech sobie posquizuje jakieś winogronka Lady Krasnal. Niech ma kilka kulek niespodzianek i poczuje się jak na wakacjach nad morzem. Dobra, mam jeszcze trochę tutaj pieniążków, to lecimy z kolejną kulką. Mam nadzieję, że będzie w środku coś fajnego. Bang. Są i one, pocztóweczki, pamiąteczki z Gdyni. Uuu, tutaj taka fancy z kamyczkami w środku, ho, ho, ho. Magnesy, magnesiki z imionami, wiadomo, ale patrzcie to. Patrzcie ten okaz, jaka piękna nadmorska, gdyńska foka skąpana w tęczy. Tu więcej pamiątek, wiadomo. Pozdrowionka z nadmorza! Czy ma ktoś ochotę na goferka? Wybrałam się też do Chińczyka i kupiłam trochę shit. Znalazłam tam kilka śmiesznych rzeczy, a w tym nawet perukę, która pozwoli Lady Krasnal wcielić się we mnie. Okej, jesteśmy w Chińczyku i zobaczcie, jakie mają tutaj pop-ity. Nie popity, tylko pop-ity. Jest nawet Hello Kitty, w ogóle jaki wielki. I ten delfin, ale bym pływała na takim. Jest peruka, jest różowa i mam nadzieję, że Lady Krasnal wcieli się w Martynę Zabawę na moment. A to wszystko w porządku, koleżanko? Jest i więcej popitów. Tutaj są mniejsze jakieś frytki, motylek. Jezu, ile kosztuje? 55 zł? Przesada. Wrzucę jeszcze kilka...
Rzeczy z mojego sklepu, na przykład takie gumki z crunchy z napisem turururu. Jak chcecie takie, to wejdźcie na www.martynazabawa.pl i możecie je sobie zamówić. Do każdego zamówienia dodaję fotkę z podpisem, także martynazabawa.pl. Wrzucam też czarną koszulkę z holograficznym napisem zabawa, a na plecach jest turururu. Tururu, tururu. Niestety wielkimi krokami nadchodzi jesień, także myślę, że to może się przydać. W mojej paczce niespodziance nie mogłoby zabraknąć innej paczki niespodzianki, czyli słynnego Mystery Boxa z Tigera. Za 10 punktów. Oczywista sprawa, że nie może zabraknąć jakichś zabawek, także mam tutaj lodzika slajmika i Hey Clay, który jest zabawką roku 2020. Niedługo będzie z tego cały film na moim kanale. Można z tego robić naprawdę super rzeczy, także mam nadzieję, że Lady Krasnal coś tutaj nam fajnego ulepi. Dorzucam też najnowszą kulę niespodziankę LOL Surprise z serii Movie Magic. Ale żeby nie było tak easy peasy, to mam dla niej wyzwanie. Pierwsze jest takie, żeby w różowej peruce otworzyła jakieś moje zdjęcie z Instagrama. Drugie jest zdeczka trudniejsze, bo mam tutaj zręcznościową kulę Perplexus. Może kojarzycie, jak zrobiliśmy sobie rozgrywkę z Miss Agą. O nie, na trójce! Poległam na trójce! Chyba przegrałam wtedy. A nie, wygrałam? Wygrałam, chyba wygrałam. I Aga musiała stawić głupie... Chociaż nie wiem, kurczę. Kto pamięta ten odcinek, to piszcie mi w komentarzu, kto wygrał. Tak czy siak, jest to dla ośmiolatków albo nawet i dla młodszych osób, więc jakby jest to do przejścia i Lady Krasnal, słuchaj, jeśli przejdziesz to na one shocie, to wyślę ci 100 zł. Także powodzonka! Mam nadzieję, że ci się nie uda, ale miłej zabawy. Nie no, żart, jeśli to przejdziesz serio na one shocie, to będzie taki szacuneczek, że z przyjemnością wyślę ci nagrodę i jeszcze będę klaskać. Mam jeszcze coś na osłodę, pyszną watę cukrową, a nie, to laleczki z włosami z waty cukrowej, z których można robić super fryzury, do tego pięknie pachną. Był chyba nawet nie jeden odcinek na kanale z tego, więc myślę, że wszyscy kojarzycie, o co chodzi i mam nadzieję, że Lady Krasnal zrobi jakąś fancy fryzurkę. Jestem ciekawa, czy pamiętacie to cudeńko. Słynna imprezowa choinka z jednych z moich pierwszych filmów, chyba z jednych z pierwszych mystery boxów, ale wiem, że to był hit na moim kanale i mam tych choinek kilka, bo trafiło mi się wtedy mnóstwo powtórek. I wysyłam taką w paczce i mam nadzieję, że dzięki temu zakradnie się trochę turururu na jej kanał. Okej, ja lecę jeszcze na plażę, wysłać Lady Krasnal trochę piasku z nadmorza. Może znajdę jeszcze kilka jakichś ładnych muszelek i potem pakuję w folię spożywczą. Aha, nie, żart, tak naprawdę to papier normalnie taki świąteczny. O nie, Myślałam, że to będzie srebro, jest przeźroczyste. Okej, to poza piaskiem muszę ogarnąć jeszcze nowy papier. Bo to okazało się, że to nie jest papier, tylko celofan, cokolwiek to znaczy. Uhuhu, co to za słoiczki. Chyba by się nadawał na taki piasek, ale może jednak w takim, chociaż ma jakąś dziwną łyżkę, więc trochę bez sensu. A ten jest ogólnie brzydki i ma brzydką pokrywkę. Chciałam wziąć ten słoik, ale jest beznadziejny, już mi się zepsuł. Dobra, jednak musiałam wziąć ten słoik, bo znalazłam niezepsuty i jest najładniejszy. Zobaczcie, jakie można sobie w Gdyni pamiąteczki kupić. Są na przykład statki w butelkach. Piękne jak okręt. Uuu, pod pełnymi żaglami. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Kto czeka na święta, pisze ho, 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 ho w komentarzu. Jesteście gotowi?
Tak jest, kapitanie!
Moi drodzy, zabieram was na plażkę po trochę nadmorskiego piasku. Może jest jakieś 13 stopni, to turystom to nie przeszkadza. Jest i on. Piasek prosto z nadmorza. Hyc. I jeszcze troszkę. Tak to pięknie, proszę, tutaj opakowany piasek leci do Lady Krasnal. Jeśli ktoś by chciał ode mnie dostać taki piękny piasek prosto z nadmorza, to wchodźcie na www.martynazabawa.pl i do zamówienia dopiszcie komentarz Andrzej Piaseczny. <laughs> Tak, napiszcie Andrzej Piaseczny. To 3 osoby dostaną ode mnie piasek. Kto pierwszy, ten lepszy.
Dobra, ziomeczki, chodźcie ze mną do Empiku, kupimy jakiś papier, bo ten celofan to był jakiś pomylony. Tutaj powinien być jakiś fajny... O nie, o nie, czy wy widzicie to, co ja? Celofan mnie prześladuje! Tylko nie to! Ale tutaj za to mam piękny, lawendowy, śliczny, biorę, biorę, fajny, fajny. Nie, dobra, jednak różowy. Różowy jest lepszy. Martyna Zabawa, różowy papier musi być. Biorę go. Kto oglądał Gwiezdne Wojny?
Dobra, mam kartkę dla Lady Krasnal i teraz napiszę jej pozdrowionka, bo co to za pocztówka bez pozdrowień. Pozdrowionka z Gdyni. Okej, napisałam jej jeszcze, żeby podjęła wyzwanie Perplexus, żeby na pewno nie ominęła jej ta informacja, że może wygrać 100 zł, a zamiast kodu pocztowego napisałam tururu, no bo jakby to jedyny poprawny kod pocztowy z Gdyni. I są bursztyny. Przykryłam wszystko różową kołderką, żeby była taka niespodzianka, nie wszystko na wierzchu. Dobra, czuję się trochę, jakby były już święta Bożego Narodzenia, bo spakowałam tutaj piękną paczkę. Czy wyszło mi to pięknie? Nie wiem. Ukradłam taśmę Pawłowi Malinowskiemu i zrobiłam taką wariację na temat. Ważne, że jest różowo i ten żółty też w sumie fajnie wygląda, także ślę pakę do Lady Krasnal i mam nadzieję, że otworzy ją jak najszybciej. A tutaj możecie zobaczyć, jaką ona paczkę mi wysłała. A tu jeszcze jakiś inny film. Na środku subskrypcje i do zobaczenia!